Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku rozpakujemy y, pastuch. O, teraz widzimy się już, jak to otworzę. Y, kupiliśmy trzy linki, takie dwadzieścia pięć centymetrów. Y, ale jak to szerokości ma tam linka, a dwadzieścia i dwieście metrów długości. Kupiliśmy takie trzy. Yy, kosztowały sto pięćdziesiąt siedem złotych. Jak się sprawdzą, to nie wiemy. A, nie, dwadzieścia milimetrów tego grubości. Pomyliło mi się. I no, zobaczymy, jak się będą sprawować. Tutaj o wszystko piszę. Mamy nadzieję, że dobrze. O, trzy. Na trzy hektary miejmy nadzieję, że nam wystarczą. Więc to koniec filmiku.